Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku to ja Karolo i stworzyłem to, stworzyłem swój własny serwer. Yy, będziecie mieli V I P w... Kurde, nie wiem co mówić, bo co się stało. Nie wiem co mówić. To jest, to jest moje marzenie, jedno z jedno moich marzeń. Więc na początek zostaw suba i łapkę i wam pokazuję, jak to już się prezentuje. Więc na początku wam pokażę wszystko od początku. Wchodzicie na serwer i wpisujecie warp, bo was gdzie indziej zrespi. Wpisujecie warp i tu macie. Jak nie jesteście sprawdzeni, to tego nie wpisujecie, ale wpisujecie za to spawn. I was tepie w to miejsce, a jak wpisujecie warp V P, to, to jest jeszcze nie do końca spracowane, ale tu jest P V P. No i jak widzicie, jest tutaj zamek, tak, taki zameczek. Nie wiem, co mam mówić. Yy, tutaj zmogłem zasady, no takie ten, ten, ten. No i tutaj jest yy, prezent dla biednych, like and sub, kanał adminów, yy, macie tutaj. No i tutaj jest parkour. Tutaj jak ktoś się dostanie, no to jest na wieży. No i przechodząc do innego spawnu, no to jak wam już tutaj pokazywałem, no to jest wszystko tak zrobione. No i jak wychodzimy, no to widzicie, co, no bardziej was to zainteresuje i to schron na włamania. Jest schron na włamania, on jeszcze nie jest dopracowany, go trzeba dopracować, więc na razie lepiej, lepiej tutaj nie wchodźcie, to zamknę. No więc tak, i tutaj mamy parkour, który jest, trzeba to na shifcie zrobić. Kurde, no to się da przejść. To ja to już testowałem. I to muszę shortko. Dobra, musisz tu, o. I tu. Idziesz, idziesz, idziesz. I skaczesz. Shift. I tu masz pootwierane. Będzie chyba otwarte, no. No i tu sobie idziesz. No wiesz, od każdej strony jest inne wejście. Tutaj co jest? Nawet tego, żebym nie widział. Ha, i to są przejścia. Tak, tu sobie wchodzisz na wieżyczkę, no spoko. Tylko widzę, że to jest na jednej zrobione. Jak widzisz, tutaj masz taką wioseczkę małą, przy której sobie chodzisz. No i tu masz niby takiego cave'a, niby coś, świnkę.
Uuu, nawet tego nie widziałem sam. <laughs> To chyba dzisiaj było zrobione. No i tu masz boróweczki jakieś tam. No i tu spawnery świni ogółem. No i to tyle. Yy, ze spawna raczej. Nie, jeszcze coś. No i tu masz taki domek. Yy, taki sobie. <laughs> No taki sobie, no. Dużo wyszło też pracy w to. No tutaj mamy taki parkour, który jest yy, prawie porażką, ale to jest zmienione. <laughs> Nic, nic, nic już nie było. Yy, no i jak widzicie, wychodzimy. Nie mamy tutaj mm, lawę, więc jak ktoś wpadnie, to nie moja wina. No i tu jest strefa P V P. No jak widzicie, o kurde, kto to zrobił? No ładnie. No i widzicie, tutaj jest parkour. Yy, tutaj jak wpadniesz, to nie ma wyjścia. Tutaj też. Nie, no tu jest wyjście akurat. No i tu masz takie ten wyjście. Ale zaprezentuję wam jeszcze niektóre komendy. No i jak wejdziecie tutaj, no to jesteście królami. No, królami, no bo jest korona. No tutaj macie takie fajne planety. Na początku było rozmyślane, że będzie lobby na Bed Wars, Sky Wars, Survival. Ale zdecydowaliśmy, że nie. No po co? I zapróbuję, zaprezentuję wam zaraz komendy. No i mamy tutaj komendy. I jeszcze zrobię tylko dzień. No i oczywiście mamy warp. Warp. No i tutaj macie na przykład y, planetę. Co nie? No to macie tutaj planetę. No i se wchodzicie. No i tyle. <laughs> No i jeszcze warp mamy. O! Wbił kolega. Aha, oni tego otwierać nie mogą, to to musi być pootwierane. No nie ma V I P a. <laughs> A nie, nie, to to, to rekrutacja musi być zrobiona. <laughs> No więc, tak, tutaj mamy tego spawna i zaprezentuję wam komendy. Wpiszecie ukośnik R T P, no to sobie macie. E, no i sobie wpisujecie swój nick, albo samo R T P i też was szczepnie na losowe miejsce. Czekaj. No nie.
No i mamy, no i sobie tepniemy się na spawn. Tu wpisujemy warp spawn. Tutaj y, mają, czekaj, dam mu chyba V I P set. Nie no. Yy, no więc tutaj mamy, tak jak wam mówiłem, tego spawna. No i komendy wam już prezentuję. Mamy R T P, czyli to przed chwilą było. Yy, I oczywiście yy, T N T nie możecie ani fireballów używać. Poza spawnem tylko możecie używać. Jak użyjecie na spawnie fireball, no to będziecie mieli bana na, yy, yy, na dwa dni. No więc proszę tutaj z kulturą też być na czacie. Yy, I no i tutaj macie taką fajną mapkę, kurde, zrobioną. No więc zostawcie suba i muszę wam jeszcze za jedną rzecz podziękować, ale to na koniec filmu. No więc przechodzę tutaj dalej. Jak sobie wychodzicie tutaj, no to też kity są. Kity też są. Gracz. Dostałem kita gracza. Więc dam mu... No i dałem mu takie fajne itemki. Myślę, że będzie zadowolony, albo mu damy skita. Kit. No nie. Kit. Damy mu skita, knok, nie. E, dobra, damy mu z, z tego. No więc widzicie, jak będziecie tutaj ludzie, no to wam dam fajne itemki na, na początek. No więc zostawcie sobie łapkę i wbijajcie. Oczywiście I P w komentarzu i myślę, że tutaj jakiś napis tutaj będzie. Chyba się zrobi. I no i ogółem mm, tepiemy się do niego. Aha, on jest tutaj. Na P V P się nie da bić. A nie, da się bić. Czyli da się też na P V P nie bić. Znaczy na P V, na, poza P V P da się bić. Kurde, to, to trzeba zmienić. Yy, no więc zrobię cięcie i się zaraz widzimy. Tak, jesteśmy na moim kanale. No i jak widzicie, był sobie tutaj ostatnio taki fajny filmik. To <laughs> siedem dni temu. Widzowie. I zobaczcie, co się stało.
pięćdziesiąt wyświetleń! Naprawdę was kocham za to. Zostaw suba i łapkę, bo lecimy po więcej. Lecimy po dwadzieścia subów do końca tego miesiąca. No i po więcej wyświetleń, więc nara, cześć i pa pa!